Hej, hej, siemanko, z tej strony JulianiX, tak to ja, wasz ulubieniec. Kolejny odcinek z Horror Packa. Jak właśnie nagrywałem, dziwne dźwięki usłyszałem. Co? Co tam jest? WTF. Średnio chcę to zobaczyć z bliska. Bardziej wolę ucieknąć. Jestem samotny. Ale to nie jest temat odcinka. Tematem odcinka jest pam baraba bam bam bam. Księga. Albo mówiąc, robimy kopalnię. Okej, mówi to, że coś mnie goni, że czuję, że coś mnie goni. Jeżeli to będzie ten mały dziad Mon coś tam The Fog, to nienawidzę go. Nie gadaj, że sąsiad przyszedł z zapłatą. Za czynsz. Jakie znowu potwory? No, oni są chyba ślepi, albo i nie. Ja mam dwa łóżka? Co? Mogę iść spać? No nie mogę. No to niech do mnie przyjdzie ten dziad. On ma nie cheaty, że mnie z daleka umie bić. No i on se tam stoi. Nienawidzę go. No też mnie będzie bił? Świeczkę dam. Żeby nie było, że nic nie widzę.
Teraz. No rzecz cholera, gdzie moje łóżko? Dobra, tu jest. Aha, ja je przecież cały czas miałem. Dobra. No kurde! Nienawidzę go. Ewidentnie muszę zrobić coś dość ryzykownego. Muszę iść po tego dziada. Czemu ryzykowne? A, bo to jest bardzo daleko. No idę po niego. Jest wkurzający. No świetnie. Siema. No i czemu on tyle zadaje? Strefa mu robię, strefę mu robię. No kurde! Ja już idę spać, panie. To jest bardzo rąbnięte. Czemu on tyle zadaje? Znak zapytania. Bo ja kompletnie nie wiem. Czemu on tak zrobił? Jakim cudem on tak na dodatek umie? Nieważne, mnie to jak na razie trwałość jest średnia troszkę. Później se skraftuję z diamentów. Nieważne. Ważniejsze jest to. Bruch. No, to mnie... What? Nie, świetnie. Najpierw mutanci, teraz villager, który nie ma karka. Tak, tego mi właśnie było trzeba. No nie, świetnie. A więc, tak jak mówiłem... O. Ładnie jest. My będziemy mieli enchanting. I zamierzam się wyprowadzić. Nie, to jest tym razem żart. Teraz się wyprowadzić. Ja bym chyba musiał być jakimś świrem. Żeby się teraz, teraz, teraz wyprowadzać. A nie. Po co? Mam tutaj wszystko, co chcę. Oprócz tego, że tam są potwory. Znikły już. Jak tak, to... Muszę to ze sobą wziąć. Ewidentnie. No jakieś żarty. Są pająki, wszystko.
Zauważył mnie jakiś. Wreszcie to chciałem zrobić. Naprawdę? Tak, naprawdę. Na stówę? Na 2000%. Jezus Maria, co to jest? Na 3000%. Ha! A nie ma tych potworów. Jezus, to jest ten shit, który właśnie zabiłem. Dobra, gdzie są te potwory? O. Lubicie mnie? Spadaj. Nie, nie lubią mnie chyba. Nie, nie lubią mnie. Ale przygotowałem ciasteczka, mam w domu. Czy jesteście kanibalami? Są! Na pewno. Nara. Ty. Wieśniaku, uciekaj. Zarazi cię jeszcze. Gdzie tu jest golem? No tak, golem został zabity. Nie widzą mnie. A, jednak widzą. Eee. Ha! O kurde. Tak. Jednak są na tyle głupie, że nie umią nawet wejść. Tylko no nie. O nie. No i nie, no teraz mam efekt zatrucie ducha. Dobra. Zmieniamy plan. Muszę sobie zrobić lepszą obronę, bo te potwory, te głupie potwory tak jakby wchodzą mi do bazy. A to nie jest dobre. Jej, diamenty. Najważniejsza rzecz w tej grze. Bez niej to bym po prostu umarł. Przez potwory, te głupie potwory. Nienawidzę ich. Wracając, niszczymy. I one mi po prostu pewnie wejdą do tej pułapki. I to tyle. Pyk, pyk.
Pyk, pyk, pyk. Zrobimy to po tak dwa. No nie no. A. Ja wiem nawet, co zrobię z tym dirtem całym. Oj, wiem. To jest bardzo na dodatek dobry plan. A no tak. Tak. Tak, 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 tak. Nie no, przepięknie jest, kurczę. Chociaż na bank do mnie nie wejdą. Że to będą jakieś gigaczady potwory i będą umieli się wspinać. O, i właśnie po to mi był ten dirt. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Normalnie świetnie, szczerze wam powiem. Który to jest dzień? Dzień trzeci? Ale to był dzień 18. Chwila, chwila. Co? Dziwne bardzo. Sasi, sasi. Rudolf dziurawonosy, nienawidzi go cały świat. Rudolf dziurawy nosy, życzę mu śmierci ja. Nie pytajcie się nawet, co ja śpiewam. I teraz... O kurcze. Już jest dobrze. He, pięknie po prostu. Zenchantuję sobie coś. No tak. Mam cały czas zapchany ekwipunek. No i wiem, co z nim zrobić. Cały czas mam te dusze. Ja w ogóle nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Ja mam takie, co ja mam z nimi zrobić? He.
No. Czy ja w ogóle mam? Nie mam. Na tym kończymy dosyć krótki odcinek. Zbudowaliśmy sobie... I teraz ja się nie wydostanę. Murek. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Do widzenia, widzowie. Bye, bye.